Siemano widzowie, ja jestem Albi, to jest drugi i zarazem ostatni jak na razie opening z, moi drodzy, kart Champions League Super Strikers Panini dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Moi drodzy, to była pierwsza edycja, która jeszcze nie nazywała się Adrenaline X L, e, oczywiście, bo ponieważ sezon później, z tego co kojarzę, e, już te karty właśnie miały taką nazwę Adrenaline X L z tą samą czcionką, tylko że właśnie, e, tutaj było, e, wtedy jeszcze Super Strikers i z tego co ja kojarzę, jest to taka pierwsza edycja w takim obecnym formacie od Panini, czyli oczywiście mamy karty bazowe, która, które stanowią większość edycji. Y, do, do, dodatkowo oczywiście jeszcze karty spe-, specjalne, y, niektóre rzadsze, inne, y, trochę mniej rzadkie. Y, no i oczywiście oceny zawodników, statystyki i tak dalej, i tak dalej, więc, y, no myślę, że doskonale wiecie, z czym to wszystko się je. No i co, w dzisiejszym odcinku jeszcze otworzymy sobie piętnaście paczek, więc myślę, że nie ma co przedłużać, ponieważ w tamtym odcinku wszystko zostało powiedziane. Teraz tylko otwieramy paczki i zobaczymy, co ciekawego jeszcze uda się trafić, jakich zawodników, może jeszcze zawodników, którzy grają do dzisiaj, a może już piłkarzy, którzy dawno karierę zakończyli i obecnie są ikonami w FIFA. W następujący sposób się to wszystko, moi drodzy, prezentuje. Mamy piętnaście ostatnich paczek, no i z tego co, no dla osób, które oglądały pierwszy odcinek, to chyba wiecie, że, y, kupiłem sobie całego boksa na internecie, no i z tych stu paczek w tym boksie zostało właśnie tylko piętnaście. Pierwsze dziesięć otworzyłem na pierwszym odcinku, potem osiemdziesiąt pięć, jak dobrze mnie, mnie, y, pamięć nie myli, nie. siedemdziesiąt pięć paczek otworzyłem sobie prywatnie, ponieważ no to taki głównie zamysł tego kupna. Po prostu chciałem sobie te karty otworzyć tak prywatnie dla siebie, żeby powspominać zawodników i te wszystkie czasy tamte stare. Yy, no w każdym razie też kilka paczek właśnie na odcinku będą, więc w dzisiejszym odcinku piętnaście saszetek jeszcze raz na koniec. No i co mogę wam, moi drodzy, powiedzieć? Yy, wśród tych wszystkich paczek, które sobie otworzyłem, to w zasadzie sprawa wygląda w następujący sposób. Aktualnie, z tego co wiem, brakuje mi jeszcze dziesięć bazówek, więc mamy tutaj szansę z piętnastu paczek, to jest około, nie, to jest dokładnie mówiąc, yy, dziewięćdziesiąt kart, dokładnie, to musi być tak, dokładnie dziewięćdziesiąt kart i z tych dziewięćdziesięciu kart musi być dziesięć nowych bazówek, wtedy oczywiście będę jak najbardziej zadowolony. Poza tym oczywiście jeszcze z kart Star Player brakuje mi sześć sztuk, y, z karty Goldstopper brakuje mi trzy karty, a z Fans Favorite już trochę więcej, ponieważ te karty są niestety rzadsze i tutaj brakuje mi, y, aż czternaście takich, takich kart, a karty Champion, no to wiadomo, że w takim boksie, y, jak jedna karta wpada raz na dwadzieścia cztery paczki, to szansa na to, żeby trafić, y, więcej niż cztery była praktycznie znikoma, więc mi osobiście udało się po prostu trafić cztery karty Champion. No i co, pierwszą, którą oczywiście już znacie, jest to Diego, którego ja osobiście trafiłem właśnie na odcinku pierwszym i tutaj naprawdę fajnie to wygląda, ale ci zawodnicy, którzy pu-, nastąpią zaraz, będą, myślę, że znacznie bardziej hapowi, znacznie bardziej, e, elitarni, ponieważ popatrzcie na to. Fernando Torres zrobił znacznie większą karierę właśnie od Diego i dlatego też ta karta jest tak wysoko ceniona. dziewięćdziesiąt siedem na, na ataku, więc naprawdę no to były złote czasy Fernando Torresa i wtedy był oczywiście, e, w swoim piku, w swoim prime. E, Potem oczywiście Steven Gerrard, czyli kolega z, e, kadry właśnie dwóch naprawdę ikonicznych zawodników z Liverpoolu, ale to oczywiście taka wielka legenda, bo to on, ten zawodnik grał tylko kilka lat właśnie, y, w barwach The Reds, a no, Steven Gerrard całą karierę spędził właśnie, y, na Anfield Road. No i oczywi-, oczywiście na końcu jeszcze karta, y, również z Premier League, tym razem jest to Wayne Rooney na karcie tutaj Striker, y, też świetna karta dziewięćdziesiąt sześć, więc no myślę, że mam farta do, do tych czempionów, bo o, o ile Diego moim zdaniem nie, nie była aż taką fajną kartą, to jednak zarówno Rooney, Torres, jak i Gerrard to jak najbardziej takie elitarne karty i tutaj No wiele lepszych zawodników w tamtych czasach nie było. Ale dobra, moi drodzy, dosyć wreszcie tego gadania i bez zbędnego przedłużania wreszcie przechodzimy do openingu piętnastu paczek właśnie z Champions League dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć, moi drodzy, więc trochę sobie damy zooma. Jak widzicie, takie, takie tło sobie wybrałem trochę stare, bo z tego co wiem, to jest to gameboard z pierwszej edycji, jaką zbieram, czyli jedenaście dwanaście z Champions League. No i co, wiecie jak to wszystko się je, mam oczywiście logo w środku Champions League, też taki design fajny i jak ja w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, bo oczywiście sam, sam materiał wpadnie znacznie później, ale w momencie, gdy nagrywam ten odcinek, Barca stoi przed piekielnie ważnym meczem, ponieważ dzisiaj właśnie Liga Mistrzów, więc no wszystko się zgadza. Opening start Ligi Mistrzów na właśnie podczas, podczas tej obecnej Ligi Mistrzów, w której Barca musi wygrać z Benficą, bo jeśli się tak nie stanie, to awans do jednej ósmej będzie naprawdę pod wielkim znakiem zapytania, więc mam nadzieję, że się uda. Oczywiście będę za Barcę trzymał kciuki, już pierwszy meczek oczywiście Xaviego w roli trenera w barwach Barcy w Lidze Mistrzów. No i co, zobaczymy. Tutaj oczywiście Steven Davis i się wyjaśniło, że jest to oczywiście zawodnik z, z, z Glasgow Rangers. Potem mam oczywiście Fernando Torresa, którego już wcześniej sobie pokazywaliśmy. No i na końcu jeszcze oczywiście Julio Cesar, więc no jakby trafił, jakby trafiła się jeszcze jedna karta Champion, to naprawdę byłoby wspaniale, ale oczywiście na to nie ma co liczyć, więc trzeba się pogodzić z tym, że już te wszystkie karty po prostu sobie trafiliśmy. Johan Gourcuff, no zapowiadał się naprawdę świetnie ten zawodnik, ale niestety no nie zrobił tak wielkiej kariery, jak można było się tego spodziewać. Jeszcze trochę zooma damy. Wtedy jeszcze właśnie Bordeaux grało w Lidze Mistrzów. Tutaj proszę bardzo jest Jose Bosingwa, zawodnik wówczas jeszcze w Chelsea, boczny obrońca z Portugalii. Potem mamy Szarca, zawodnika z A Z Alkmaar, też oczywiście zespół, który obecnie no nie ma szans marzyć w ogóle o Lidze Mistrzów, a wtedy oczywiście był jeden z lepszych zawodników, jeden z lepszych klubów w Eredivisie. Potem mamy Nianga, zawodnika z Marsylii, wówczas też Marsylia była lepsza niż, niż aktualnie, chociaż no wtedy nie mieli Arkadiusza Milika, więc czy ja wiem. Alan McGregor, oczywiście zawodnik tutaj z Glasgow Rangers i na końcu jeszcze, no słabo, ogólnie słaba paczka, ponieważ gdyby nie ten Bosingwa, to tak naprawdę nikt ciekawy tutaj, żaden ciekawy zawodnik nie wpadł i na końcu jeszcze Rizancjew, zawodnik z Rubina Kazań. Lecimy z paczką numer dwa i w tej saszetce mamy takich zawodników na tej paczce jak oczywiście Buffon, Thierry Henry oraz oczywiście Didier Drogba, więc naprawdę zawodnicy z najwyższej półki. Zobaczymy, czy też paczka będzie z najwyższej półki. Drugi raz base pack, no ludzie, szlak mnie zaraz trafi. Drugi base pack, a ja chcę kart specjalnych, ponieważ mam nadzieję, że uda mi się w tych piętnastu paczkach trafić, uwaga, sześć kart. Star Player oraz dwie karty Goldstopper. Więcej nie chcę, ponieważ chciałem zebrać wszystkie inserty właśnie takie podstawowe, ponieważ wiadomo, że fansów oraz czempionów nie zbiorę. No ale naprawdę jest taka, że wtedy wystarczyło kupić boksa i się miało praktycznie wszystkie bazówki. To jest myślę całkiem, całkiem spoko opcja, więc może napastników damy sobie na koniec i tylko wszystko przejdziemy sobie do obrońców. No proszę bardzo, Patrice Evra, wreszcie konkretnie zawodnicy wpadają. Oczywiście zawodnik Manchester United, wówczas jest też Maicon, drugi boczny obrońca, też wówczas jeden z lepszych właśnie na swojej pozycji Brazylijczyk z Interu Mediolan i kolejny boczny obrońca i tym razem jest to trochę gorsza półka, jest to oczywiście Christian Ansaldi, trochę niższa półka, bardziej bym powinien powiedzieć. Szaronow, zawodnik tutaj oczywiście z Rubina Kazań, jest też Obafemi Martins, też się chyba trochę lepiej zapowiadała, na końcu wyszła taka trochę lipa z tym zawodnikiem, ale wówczas jeszcze był dość obiecującym zawodnikiem w barwach oczywiście mistrzów Niemiec wówczas, czyli VfL Wolfsburg. I na końcu, moi drodzy, Daniel Sturridge, zawodnik, który również zapowiadał się świetnie, no i znowu oczywiście ten zawodnik tak nie wypalił. No i myślę, że z tych kart możemy sobie już kilku wyłożyć. Myślę, że Maicon oraz Patrice Evra to tacy naprawdę ciekawi zawodnicy, których możemy sobie spokojnie dać tutaj do tych takich ciekawszych kart, które właśnie trafiliśmy w tym odcinku. Lecimy dalej, moi drodzy, z kolejną paczką, jest to paczka numer trzy i mam nadzieję, że wreszcie będzie karta specjalna właśnie w tej saszetce. No i proszę bardzo, jest Carles Puyol, jest oczywiście Frank Lampard i na końcu nie kto inny jak Javier Zanetti, więc kolejne naprawdę no legendy w FIFA. I uwaga, i co? No i niestety, moi drodzy, karta świetna, ale niestety jest to moja powtórka, ponieważ no źle, fatalnie zaczynamy ten odcinek, ponieważ trafiamy dwa puste przebiegi i jak już wpada karta specjalna, to jest to niestety karta powtórkowa. No nie jestem do tego przyzwyczajony, ponieważ z tego co wiem, wpadło mi w całym boksie chyba dwie albo trzy powtórki kart specjalnych, więc ogólnie na, na pewno yy, fajna sprawa, ale niestety teraz yy, wpada Zlatan Ibrahimowicz, więc możemy sobie dać jeszcze większego zooma. No kurde, no szkoda, że tylko jeden sezon yy, w Barce zagrał, ale niestety po prostu się z Pepem Guardiolą nie dogadał. No i w efekcie końcowym odszedł z klubu i sezon później właśnie Barca wygrało mistrzostwo, wygrało Ligę Mistrzów, więc no pechowiec z niego niesamowity, bo no jak na taką wybitną postać, jak, jaką jest oczywiście w świecie futbolu Zlatan Ibrahimowicz, to Liga Mistrzów mu się po prostu należało jak psu buda, więc oczywiście karta aktualnie najlepsza w całym unboxingu, ale no nie mogę się zbytnio cieszyć, bo po prostu tego zawodnika już posiadam, a chciałbym mieć w kolekcji jak najwięcej kart. Sergio Busquets też bardzo, bardzo fajna karta, oczywiście wówczas Busquets był bardzo młodziutki. Palop, bramkarz Sewilli, kolejna świetna karta, oczywiście Andrea Pirlo, no wówczas oczywiście jeszcze geniusz grał w, w, w Interze, w A C Milanie, potem oczywiście transfer do Juventusu. I zarówno tam, jak i tam po prostu grał naprawdę fantastycznie, ale niestety jako trener mu nie poszło, mam nadzieję, że Xavi w jego ślady nie pójdzie. No i co proszę bardzo, jest Gianluigi Buffon, czyli kolejna ikona oczywiście piłki nożnej, doskonale wszyscy go wiemy i nie trzeba go nikomu przedstawić, bo Buffon to jest po prostu Buffon. I na końcu jeszcze Siwok, czeski zawodnik z Besiktaszu. No i co, moi drodzy, lecimy z paczką numer cztery. Na paczce mamy takich zawodników jak znowu Torres, Cezar oraz oczywiście tutaj Steven Davis. Zobaczymy, czy wpadnie karta specjalna. Jest to karta specjalna i uwaga, jest to Alejandro Dominguez. Czy ja go mam? Chyba mam, moi drodzy, nie jestem do końca pewien, ale chyba posiadam tą kartę, więc no załóżmy, że go mam, bo, bo, bo nie chcę się potem rozczarować, więc druga powtórka, więc trochę lipa, bo szukam star playerów, ale nie szukam powtórkowych, tylko nowych oczywiście. No ale cóż, ważne jest to, że większość oczywiście kart bazowych zebrałem, bo tak jak mówiłem, brakuje mi chyba dziesięciu bazówek, więc myślę, że uda się to zebrać, ale nawet jak nie, to po prostu będzie prawie album pełny.
No i co, Alejandro Dominguez oczywiście zawodnik, którego ja osobiście kojarzę, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć, gdzie on później grał, ponieważ mam przed oczami tego zawodnika, ale w jakim to było klubie? Kurde, czy to było Olympiakos? Chyba nie, ale nie mam pojęcia. Tutaj jeszcze w barwach Rubina Kazań, jako karta specjalna, odłożymy go sobie na bok, bo nie jest to zawodnik oczywiście elitarny. Alu Diarra, zawodnik z Girondins Bordeaux i proszę bardzo, piękna karta, kolejna ikona w FIFA w zasadzie, ponieważ patrzcie, no Buffon jest ikoną w FIFA? Nie, jeszcze nie jest, bo jeszcze, ponieważ jeszcze gra w, par w Parmie, ale tak, no Pirlo już jest jako karta ikony oczywiście, więc tutaj też na pewno fajna sprawa. I druga karta ikony jest to oczywiście Petr Czech. W Arsenalu mu nie poszło, ale w Chelsea był oczywiście jednym z lepszych bramkarzy całego globu. Da Silva z A Z Alkmaar, Ber, Brandao, zawodnik oczywiście z tutaj Marsylii. I na końcu jeszcze Wagner Love, oczywiście ekscentryczny Brazylijczyk, który przez dłuższy czas swojej kariery grał właśnie w Moskwie i po prostu był jednym z lepszych zawodników całej ligi oczywiście. Więc no Wagner Love, te włosy jak najbardziej go wyróżniały, ale nie tylko, bo na boisku też oczywiście był świetnym zawodnikiem, też go dobrze Dawid Janczek wspomina, gdzie jeszcze grał właśnie dla Moskwy. No i co, lecimy z paczką numer pięć. Uwaga, jest świetna karta, bo chyba go nie posiadam, bo jest to, moi drodzy, Hulk, czy tam Hulk bardziej się mówi, ponieważ wiadomo, że tutaj nie, nie trzeba tego wszystkiego po brazylijsku wymawiać, tylko po prostu po angielsku, bo to jest po prostu jego skrót, jego, jego pseudonim. Więc Hulk wówczas jeszcze jeden z lepszych oczywiście też napastników w barwach F C Porto, na karcie, na, na karcie Star Player myślę, że spokojnie go możemy dać. I Eric Abidal, bohater wszystkich tutaj kibiców Barcy w sercach, zostanie do końca życia, nie tylko oczywiście za sprawą wygrania Ligi Mistrzów, ale też wygrania dużo ważniejszej sprawy, czyli oczywiście swojej choroby. Więc jak najbardziej Eric Abidal, fajna karta, świetna. I uwaga, Kaka, no w Realu mu nie wyszło, w, w A C Milanie był jednym z lepszych zawodników, a swego czasu nawet najlepszym, jak oczywiście wygrał y, złotą piłkę, bo Kaka był ostatnim zawodnikiem, który wygrał złotą piłkę przed erą Messiego oraz Ronaldo, więc to mówię samo za siebie, że był po prostu fantastyczny. Thiago Silva też jeden z lepszych defensorów ostatniej dekady. Mario Balotelli, zmarnowany transfer, zmarnowany oczywiście talent, bo na Euro dwanaście jeszcze wymiatał, a potem już tylko... Yy, wiadomo, głowa nie wytrzymała i po prostu to wszystko wygląda tak aktualnie, jak to wygląda, ponieważ aktualnie Balo chyba gra w, w tureckiej lidze i ostatnio mówił, że coś tam, że, że marzy o tym, żeby pojechać na mundial, ale no wiadomo, że jest to tak realistyczne jak to, że ja osobiście będę kiedyś zawodnikiem profesjonalnym, więc no nie za bardzo. Lecimy dalej, moi drodzy, z kolejną paczką. Mamy takich zawodników jak Raul Meireles, Michael Owen oraz oczywiście Alessandro Pato. No i co? Kolejny base, pa-, base pack, dupa, no na pewno nie jestem z tego powodu zadowolony. No dobra, nie będziemy obkręcać, po prostu lecimy tak jak jest. I uwaga, jest to Salomon Kalou, oczywiście był zawodnik Herthy Berlin, ale wówczas jeszcze wygrał Ligę Mistrzów ze swoim rodakiem Drogbą właśnie w dwa tysiące dwunastym roku pod wodzą Roberto Di Matteo, proszę bardzo, kolejna karta jest to oczywiście Gary Neville, jeden z lepszych bocznych obrońców też Manchesteru United wówczas, ale to był taki jeszcze staromodny obrońca, który jeszcze nie miał tego ciągu do, w ofensywie i po prostu był bardzo solidnym defensywnym zawodnikiem, więc też bardzo fajna karta, myślę, że możemy go sobie też dać do tego węższego wyboru. Jest też Dawid Bellion, proszę bardzo, z Bayernu Monachium mamy Hamita Altintopa, zawodnika z Turcji, jeszcze raz Wagner Love i Jarmolenko, młodziutki, wówczas jeszcze wydawało się, że może być naprawdę świetnym zawodnikiem. Może nie aż tak dobrym jak Szewczenko, ale z tego co wiem, oni grali wtedy właśnie razem w tym klubie, ponieważ Szewczenko już był po swojej przygodzie w Chelsea i właśnie wrócił do kraju i tutaj właśnie w barwach tego, w barwach Dynamo Kijów śmigał właśnie razem z Andriejem Jarmolenko. No i co, moi drodzy, kolejna paczka właśnie z Lampardem. I tutaj chyba tak, też jest pusty przebieg, no masakra, ludzie, co tu się dzieje, tyle pustych przebiegów, no to jest hit. No i proszę bardzo, jest Leo Messi, oczywiście Messiego już trafiłem, ale to też fajna karta. No co, to był pierwszy chyba rok, w którym właśnie Messi wygrał złotą piłkę swoją. Właśnie w roku dwa tysiące dziewiątym, więc naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że teraz Messi również wygra, chociaż jak ja, znowu to powiem, jak ja wrzucę ten filmik, to już dawno oczywiście nagroda złotej piłki będzie znana, więc tutaj już kompletnie bez sensu to mówię. Więc no oczywiście Leo Messi musi być w tym lepszym wyborze. Jest też Navarro z Sewilli, jest karta, którą trafiliśmy jako karta Champion i oczywiście jest to Diego, potem mamy jeszcze Falcao też oczywiście, no kurde, ja mam taki sentyment do Falcao w, w, w Atletico, teraz w barwach Rayo Vallecano też sobie radzi całkiem spoko, strzelił bramkę Barcelonie, która praktycznie zwolniła Ronaldo Koemana, ale wiadomo, że to już nie jest ten sam zawodnik jak kiedyś i wtedy w barwach Porto czy w barwach Atletico to był po prostu zawodnik fenomenalny, jeden z lepszych dziewiątek w ogóle na całym globie. No i niestety transfer do Premier League trochę go zepsuł, ale szkoda. No cóż, co zrobić? Mazao, na końcu jeszcze zawodnik z tutaj Moskwy i na końcu mamy takiego zawodnika jak, uwaga, Fabian Ernst, piłkarz Besiktaszu. Jesteśmy, moi drodzy, prawie w połowie, ale trzeba trochę przyspieszyć, ponieważ za nami dopiero siedem paczek, więc lecimy dalej z paczka z Thierrym Henrym i znowu pusty przebieg, nie wierzę. Znowu pusty przebieg, ludzie, co tu się dzieje, co tu się odwala, co tu się od Janie Pawla, ja nie mam pojęcia. Mikulic, zawodnik Standard Liège i kolejny krak, Didier Drogba wygrał Ligę Mistrzów, wspomniany zawodnik, wygrał chyba też Puchar Narodów Afryki, więc na arenie międzynarodowej, jak i oczywiście na arenie klubowej piłkarz spełniony. Josue, zawodnik z Wolfsburga i proszę bardzo, kolejny świetny piłkarz, czyli oczywiście Lucio, ponad stukrotny reprezentant oczywiście Brazylii i oczywiście był zawodnik takich klubów jak Inter Mediolan, czy chociażby Juventus i Bayern Monachium. Thiago Mendes, Pedro Mendes, przepraszam, i na końcu jeszcze Whittaker, zawodnik oczywiście również z Glasgow Rangers. Lecimy z paczką numer dziewięć, chyba dokładnie dziewięć i znowu mamy na paczce Drogbę.
Thierry'ego Henry'ego oraz oczywiście Buffona. I co? I nie jest to pusty przebieg, więc no cieszę się. I uwaga, kto to jest? Jest to Renato. Jest to Renato, moi drodzy, zawodnik oczywiście z Sewilli. Więc y, tego zawodnika na pewno nie posiadam, ponieważ bym wiedział o tym. Więc Star Player Renato też fajnie to wygląda z tym takim świecącym efektem. I nadal nie trafiliśmy Goldstopera. I w ogóle też nie trafiamy karty Fans Favorite, więc to też jest y, dość irytujące. Glenn Johnson, no kiedy właśnie jeszcze przed y, erą oczywiście Robert, y, tego, mm, no właśnie Robertsona, czy, to, y, czy, czy, czy nawet Alberto Moreno, czy, ym, czy Trenta Alexandra-Arnolda występował właśnie, no, właśnie na lewej stronie Glenn Johnson. Yy, no i co dopiero jeszcze teraz mamy chyba Tsimikasa na tej stronie, więc yy, tych zawodników yy, oczywiście Liverpool ma zawsze na, bok, na bokach obrony dość spoko. Yy, Arne Riise chyba też gra na boku obrony, ale go yy, chyba w tej edycji nawet nie ma. I proszę bardzo, John Paul Scholes, no świetny piłkarz, naprawdę no... Co jak co, to była jedna z legend oczywiście Manchester United, ale też trochę taka przyćmiona tymi zawodnikami typu właśnie Wayne Rooney czy, czy Ryan Giggs, ale też Paul Scholes oczywiście był jednym z wybitnych postaci pod wodzą Fergusona. Ziani, zawodnik z Wolfsburga i proszę bardzo, piękna karta, ponieważ jest to karta, której ja osobiście chyba jeszcze nie trafiłem w ogóle w tej edycji. I jest to Javier Zanetti, oczywiście legenda Interu oraz kadry Argentyny, więc naprawdę świetny piłkarz. I na końcu jeszcze bramkarz z Rubina Kazań, paczka numer dziesięć i proszę bardzo, mamy na tej paczce Pujola, Lampardo oraz oczywiście nikogo innego jak, jak Zanettiego, którego przed chwilą trafiliśmy. No i proszę bardzo, mamy takich zawodników jak Munir El Muhammadi. Nie, sorry, co ja gadam. Munir El Hamadui, <laughs> El Muhammadi, co ja w ogóle gadam. Oczywiście zawodnik tutaj jest A Z Alkmaar, więc też fajna karta, ponieważ jej nie miałem, ponieważ no ogólnie zawodnik jakiś nie, nie jest wybitny, ale jednak przez to, że go nie mam, to, to się jak najbardziej cieszę i tak go od, od, odłożymy oczywiście na bok. No i co, Ibra na karcie bazowej, tym razem wpada Schillaci. Jest też oczywiście tutaj Christian Abbiati, przez jak on długo grał w tym Milanie. Ja osobiście, jak pamiętam, jako dzieciak się zacząłem piłką interesować, to ten bramkarz cały czas był w Milanie i przez dłuższy czas jeszcze został w tej bramce, więc Abbiati taka mała legenda. Oczywiście, no i wiadomo, że nie był to taki bramkarz na, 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 na miarę Didy czy, czy, czy innych zawodników, którzy grali właśnie na bramce w Milanie, ale jednak był też jednym z takich ciekawszych i dłużej grających właśnie zawodników. Thiago Motta wygrał Ligę Mistrzów z Barcą, ale jednak nie wystarczy to, żeby go włożyć na tą kubkę tych elitarnych zawodników. I na końcu jeszcze oczywiście znowu ten bramkarz, który wpada mi chyba po raz tysięczny. No i to, moi drodzy, ostatnie pięć kart ze stu, ostatnie pięć paczek ze stu, które miałem w sumie w tym display boxie. Mam nadzieję, że jeszcze wpadnie jakaś chociaż jedna taka bombowa karta, gdzie powiem wow, gdzie naprawdę będę się mega jarał, więc zobaczymy, czy będzie jakaś jeszcze zajebista karta. Jest Gennaro Gattuso, Leo Messi oraz Dirk Kuyt. No i zobaczymy, czy w paczce będzie ktoś ciekawy. Uwaga, kto to jest? Kto to jest? Jest to Rüştü, jest to, moi drodzy, tutaj yy, zawsze zapomnę jego imię. Jest to Rüştü Reçber, dokładnie, więc yy, o tym zawodniku ostatnio się, w zeszłym roku się robiło głośno, kiedy, yy, kiedy podobno był bliski śmierci podczas zachorowania na COVID, ale tak ogólnie to oczywiście zawodnik, który występował na mundialu, chociażby w dwa tysiące Oj, kurde, nie pamiętam dokładnie. Chyba w dwa tysiące drugim roku chyba występował na mundialu, z tego co kojarzę. No w każdym razie w barwach Besiktaszu też grał w Lidze Mistrzów, więc taki bramkarz, jeden z lepszych oczywiście, jeden z lepszych oczywiście zawodników Turcji, którzy kiedykolwiek grali właśnie na, na arenie międzynarodowej. Dimitar Berbatow, też taki zawodnik, który był przyćmiony takimi gwiazdami jak Nani, Rooney czy, czy Cristiano Ronaldo, więc no Bułgar był jednym z lepszych zawodników na pewno też tej, tej, w, tej zachodniej części Europy, dokładnie to miałem na myśli, więc Berbatow też jak najbardziej taki sentymentalny zawodnik, możemy go sobie dać, a ciężka sprawa w sumie, tak balansuję między tą elitą a, a tymi zawodnikami zwykłymi, jednak dam go po tej prawej stronie, bo mimo wszystko to nie był taki zawodnik z takiej najwyższej ultrapółki, ale jednak był mimo wszystko bardzo fajnym piłkarzem. Raul Albiol z Realu Madryt, Massimo Ambrosini z Interu, z A C Milanu i z tych zawodników, z tych gwiazd Milanu był jednym z gorszych piłkarzy i myślę, że no, mając w kadrze takich piłkarzy jak Gennaro Gattuso, jak Seedorf, jak Kaka, to jednak Ambrosini był takim zawodnikiem, który ledwo co wchodził w ogóle w, w, no, z ławki rezerwowych. Cannavaro, jedyny obrońca, który wygrał oczywiście złotą piłkę. No i to się raczej długo nie zmieni, ponieważ Van Dijk był najbliżej dwa trzy lata temu, ale jednak mimo wszystko ciężko będzie to wszystko osiągnąć, więc tym bardziej wielki szacun dla tego zawodnika, że był w stanie takie coś osiągnąć. No i na końcu jeszcze tutaj Szaronow, zawodnik z oczywiście z Rubina Kazań. No i co? Czy wpadnie jeszcze czempion? Czy może będziemy mieli szczęście? No ja mówię, czy wpadnie czempion, a wpada pusty przebieg, więc totalna masakra. Moi drodzy, ostatnie trzy paczki. Nie trafiliśmy ani jednego golstopera, który by nam się przydał. Legenda, proszę bardzo, Lampard, no i podobnie jak Pirlo, Lampard również nie zrobił wielkiej kariery jako trener, ale zobaczymy, może jeszcze się odbije od dna i kiedyś wróci w wielkim stylu, ale jak na razie to za bardzo mu ta trenerka nie idzie. Nie mówię, że był fatalnym trenerem, ale jednak mimo wszystko też nie zachwycał. Van der Sar też świetny bramkarz, ale jednak ta, ta bramka Messiego trochę go tutaj oczywiście ośmieszyła. No i co? Gouffran, piłkarz z Girondins Bordeaux, Franck Ribéry, no świetny. No myślę, że wiele osób go nie lubi, ponieważ ten jego charakter i oczywiście też ta jego blizna nie za bardzo tych, tym wszystkim ludziom przypadało do gustu, ale jednak trzeba przyznać jedno, był zawodnikiem fenomenalnym, był naprawdę świetnym piłkarzem klasy światowej i tutaj w dwa tysiące trzynastym roku ta pi- złota piłka myślę, że mu się jak najbardziej należała, ale jednak dostał ją, z tego co wiem, Ronaldo albo Messi, już nawet do końca nie pamiętam, ale jeden, jeden z tej dwójki na pewno. Rüsztyn na karcie specja- na karcie bazowej, na końcu jeszcze Kenny Miller, zawodnik oczywiście z Glasgow Rangers, moi drodzy. Trzy ostatnie paczki, czy jeszcze wpadnie coś ciekawego? Messi, proszę, daj nam jeszcze jakąś świetną kartę. I znowu pusty przebieg, ludzie, no to jest hit. Ja chyba w co drugiej paczce mam pusty przebieg, albo nawet częściej, to jest totalna masakra. I naprawdę no nie jest ciekawie, nie jest ciekawie, ludzie. Antonio Valencia, zawodnik oczywiście z Manchesteru United na karcie na prawej obronie. Sergio Ramos, no proszę bardzo, też prawy obrońca, chyba wówczas jeszcze był na prawej obronie z tego co kojarzę, bo w środku obrony był Gabriel Heinze oraz No właśnie, kto był tym drugim obrońcą środkowym? No chyba że już Ramos wtedy grał na środku, na, na, na stoperze, już nie jestem do końca przekonany, ale wydaje mi się, że do dwa tysiące dziesiątego roku jeszcze był na prawej obronie, ale mogę się mylić. W każdym razie oczywiście legenda Realu Madryt jak najbardziej, Valencia za bardzo y, aż taką legendą też nie jest. Y, Pirlo, Buffon to już są oczywiście powtórki, Sivok też już padł i na końcu jeszcze oczywiście zawodnik z Besiktaszu, jest to Koibashi. Co, moi drodzy, przedostatnia paczka, czy znowu będzie pusty przebieg? Torres, Davi, y, y, Davis i na końcu oczywiście jeszcze na prawej stronie Julio Cesar. Uwaga, uwaga, pusty przebieg. Ja pierdzielę. Ludzie, to jest hit. To jest totalny hit, ludzie. To jest totalny hit. Fabio Capel, Sevilla. Marcos Camozzato, zawodnik oczywiście z Standardu Liège. Potem mamy jeszcze A Z Alkmaar w postaci Musy Dembele. Wówczas jeszcze był młodziutki Musa Dembele. Potem poszedł do Tottenhamu, ale też no, Belg nie zrobił jakiejś wybitnej kariery. No i to jest zawodnik, którego ostatnio też trafiliśmy. Jest to oczywiście Edson Braafheid. Nie mam pojęcia, skąd się ten zawodnik wziął, kompletnie go nie kojarzyłem z Bayernu. Jest też Chris Boyd i na końcu drugi zawodnik, oczywiście również z Glasgow Rangers, jest to Nacho Novo. Ludzie, ostatnia paczka. Nie wpadł ani jeden goalstopper i z fansów też chyba większość powtórka z, ze star playerów. Ani jeden fans favorite nie wpadł już później, bo z tych, popatrzcie, ja trafiłem chyba jedenaście fans favorite'ów, a powinno być dwanaście, ponieważ oni wpadają raz na osiem paczek, więc teoretycznie powinniśmy teraz trafić kartę fans. Czy tak będzie naprawdę? Zobaczymy. Uwaga, i co, i co? No nie jest to champion, ale jest to karta specjalna i jest to, uwaga, pięknie, bo nie wiem, czego mam w sumie. Nie pamiętam, ludzie, nie jestem w stanie teraz wam powiedzieć, ale czy, czy wpadła mi już kiedyś karta Cezara na karcie Goalstopper? No ciężko, ciężka sprawa, no w każdym razie yy, na pewno też wówczas jeden z lepszych bramkarzy obok Casillasa, obok Van der Sara czy Buffona, to właśnie Cezar był jeden z lepszych właśnie. No i ma też swoich godnych zastępców, jeśli chodzi o kadrę Brazylii, ponieważ teraz obecnie mamy dwóch na pewno świetnych no, fachowców na tej, na tej pozycji, czyli oczywiście Ederson oraz Alisson. No i co, więc naprawdę fajna karta, ponieważ karta Goalstopper raczej go nie mam, ale możliwe, że też już go trafiłem kiedyś, więc ciężka sprawa, nie jestem w stanie sobie teraz dokładnie tego przypomnieć. John Terry też legenda oczywiście jak najbardziej Chelsea, jest Javier Mascherano jeszcze przed transferem do Barsy, jest też Taiwo, jest Miroslav Klose i jeszcze Navas, no piękna karta wpada na koniec, czyli oczywiście Mirek Klose, który nie zakończył kariery w taki sposób jak jego kolega z kadry, czyli oczywiście Lukas Podolski, który jeszcze wtedy, jeszcze się oczywiście tutaj yy, w tej ekstraklasie trochę męczy i tak trochę kompromituje, bo jednak yy, patrząc na jego statystyki, na to jak yy, oczywiście się, jakie były oczekiwania przed tym transferem, to jest to jeden wielki niewypał, co nie zmienia faktu, że jednak Klose tutaj oczywiście jest większą legendą piłki, bo yy, no jest najlepszym strzelcem w historii mundialu, to mówię samo za siebie, więc jak najbardziej tutaj szacunek dla, dla niego trzeba oddać, choć trzeba też przyznać, że w klubowej karierze aż tak mu nie szło, ponieważ w barwach Bayernu no nie było jak najbardziej postacią wybitną i po prostu był tylko takim dopełnieniem składu i No nie błyszczał tak jak chociażby w kadrze Niemiec. No i podsumowując, oczywiście dla neutralnego oglądacza jest to naprawdę fajna sprawa, ponieważ padło sporo kart. Dla mnie osobiście tak średni unboxing, ponieważ yy, zbyt mało braków wpadło, żeby, żebym był zadowolony, ale jednak no patrzcie, Ibrahimowicz, Maicon, Evra, Klose, naprawdę świetni zawodnicy, Ramos, Ribery, więc yy, tutaj oczywiście jeszcze na końcu sobie przejdziemy tych wszystkich zawodników, Didier Drogba też fajne ujęcie, w ogóle świetny piłkarz, yy, sentyment jak najbardziej do niego jest, bo jak ja się zacząłem interesować piłką, to właśnie tacy zawodnicy jak no Messi to, to wiadomo, ale jak Drogba, jak Falcao, jak Kaka, jak Eric Abidal, jak Petr Czech, jak Andrea Pirlo, to byli zawodnicy na całkowitym topie. No Ibra nadal jest, ponieważ znowu zdobył dwie bramki w meczu z Fiorentiną, więc ten zawodnik od dwunastu lat, już wtedy miał trzydzieści lat i dwanaście lat później, kto by pomyślał wtedy, że w dalszym ciągu będzie grał w Serie A, w Lidze Mistrzów. No głowa mała, naprawdę szacun dla tego gościa, czapki z głów. No i co? Piękna przygoda, moi drodzy, z tą kolekcją. Ja ją zakończam właśnie w takim oto stylu. Na końcu jest Zlatan Ibrahimowicz. Nie mam co nie ma co narzekać, ponieważ no z tego co wiem, bazówek mi brakuje mak- maksymalnie pięć, więc yy, fajna sprawa. Jak zamówię sobie album, to będzie w pełny w dziewięćdziesięciu procentach jakoś tak, więc fajna sprawa, będzie pamiątka na jakiś czas i może kto wie, może kiedyś te karty będą na tyle drogie, że będzie warto je sprzedać, ale to zobaczymy, to chyba tylko wtedy, kiedy już zabraknie mi pieniędzy, to wtedy to będzie, tak, wiecie, będzie takie zabezpieczenie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych oczywiście odcinkach. Cześć!